Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zagrałem sobie w mapkę przygodową pod tytułem Stalker. Jest mapa na modach. No i prawdopodobnie jest to mapa zrobiona na podstawie gier o tym samym tytule. No i autorami mapy są Kuba dwieście czterdzieści jeden i Madackar. Dawno w sumie nie graliśmy w żadną mapkę przygodową, nie pamiętam nawet w sumie kiedy to było. Chyba ostatnią mapę, w jaką grałem, to była Minecraft Inwazja. Jeśli nie chcesz tracić rzeczy po śmierci. No dobra. Tu mamy jeszcze sterowanie i ustawienia, ale ja to wszystko tutaj czytałem już, więc możemy zaczynać. Nie ma tutaj żadnego opisu fabuły. Może później będzie. Dobra, start. Nie wiem, jak to wyjaśnić, po prostu potrafi wytrzymać ogromne promieniowanie. Myślisz, że na tyle, aby dostać się do reaktora? Jest to bardzo możliwe. Przenieś go do pokoju sanitarnego, zanim się obudzi. Obgadam z nim to później. Czyli jesteśmy w pokoju sanitarnym. Są tu jakieś skrzynki? Nie, nic nie ma. Dobra, to idźmy dalej. I mamy tu jeszcze jakieś postacie. Nazywamy się Nocne Ptaki. Jesteśmy pierwszymi stalkerami w tej dolinie. Sam pracowałem w elektrowni i widziałem wybuch na własne oczy. Widziałem, jak wszystko się zaczęło ulatniać. Ta ogromna chmura ciągle się powiększa. Na dzień opada na ziemię, a na noc unosi się do atmosfery. Koniec. Mam jakiś plakat, to tam co jest? Dziura w dachu. Witaj, ty jesteś tu nowy? Tak, możesz mi powiedzieć, co to za miejsce? Jesteś w schronie piętnaście. Ogółem to naszym celem jest dostanie się do elektrowni i zdezaktywowanie głównego reaktora. Dzięki, do zobaczenia. Tutaj mogę przejść dalej? Chyba nie. Tutaj nie przejdę, więc idziemy prosto do tego kucharza. Tutaj chyba też nie... Nie, tutaj mogę wejść, dobra. Nic wiele ostatnio tu nie ma. Od jak dawno tu jesteś? Od kiedy wybucha elektrownia? Do zobaczenia. Mogę w czymś pomóc? Nie potrzebuję pomocy. No okej. Masz coś do jedzenia? Tu coś jest? O, jest. Ciastko. No to nie wygląda jak ciastko. Okej, z nim już rozmawiałem, to idziemy dalej. Pokój sanitarny. Ej, ja stąd wyszedłem przecież. Dobra, to zamknę te drzwi. Zostawię otwarte, żebym wiedział, skąd przyszedłem. A musimy iść w dół prawdopodobnie. Tu są jeszcze jakieś szafki. Ale ich nie mogę otwierać. No dobra. Schowek. Biuro, tu też nie wejdę.
Tutaj mogę wejść. Mogę się w to ubrać? Niekoniecznie, to jest za barier blokiem, więc nie. No dobra, idziemy dalej. No. Jest jakiś zwiadowca. Nocne ptaki. Co to za nocne ptaki? To jest mapa inspirowana albo i robiona nawet na podstawie serii gier Stalker. No ja w żadną z tych gier nie grałem, więc tutaj mogę też właśnie nie wiedzieć, co są za nocne ptaki. Jest siekiera. Okej. O, mamy surowego kurczaka. Latarka. Nakrycie na twarz. Amunicja. No i pistolet. Pistolet przeładowuje się R. Tak, dobra. Czyli standardowo jak w większości gier. Nakrycie na twarz. Tam była noktowizja, pamiętam. Tu mam noktowizję? W którym to było? Noktowizja N. Nie, to jest bez noktowizji. No dobra, zwiadowca. O, to ty. Słuchaj, nasz szef poszedł do wioski niedaleko stąd. Kieruj się do lasu, na pewno trafisz. W namiocie masz trochę sprzętu, aby ochronić się przed mutantami. Jest ich o wiele więcej od ostatnich dni. Dzięki. No ja wszystko stamtąd zabrałem. Także możemy iść walczyć z tymi mutantami. No właśnie, miałem włączone dynamiczne światła, przez to ta latarka nie działała. Co to za grzyby? Okej, idziemy prosto do lasu, tak? Ło, mam trzy ręce. Szukamy szefa. Tu jakiś mur jest, to na pewno nie tutaj. Może idźmy wzdłuż tego muru, co? O, wstaje dzień, tu mogę już wziąć pistolet do rąk. Nie będę musiał latarki trzymać. Co to jest? Co gościu? Myślałem, że to jakiś mutant się czai w krzakach. Tu jest jeszcze jakiś dom. To sobie to sprawdzę. Stalker. Z nim nie, nie mogę rozmawiać. Są tu jakieś skrzynki? Nie. Tu też jest, tu jest kupiec. Mogę sprzedać siekierę za kurczaki. Nie, nie, nie. Nie sprzedam ci tego. Pałka elektryczna. No, to by mi się przydała akurat. No dobra, ale tutaj nic mu nie sprzedam, ani nie kupię, więc idę stąd prosto do tego szefa. Jeszcze tutaj mogę wejść. Dowódca. Witaj, w końcu możemy pogadać. Łeb mi pęka, co się ze mną stało? Promieniowanie cię prawie zabiło, ale nie wiemy, jak udało ci się to przeżyć. Słuchaj, nikt nic jeszcze szczerze nie wie, jak i co się z tobą tam stało, ale to już jest mało ważne, skoro żyjesz. Trochę wykorzystamy ten fakt, że promieniowanie na ciebie nie działa i w końcu dostaniemy się do reaktora. Niestety droga do elektrowni nie jest ciągle taka łatwa. Jakaś grupa stalkerów siedzi w mieście i pilnuje wszystkich wejść. Będziesz musiał pogadać z Shepardem, on ci powie szczegóły. Gdzie go mogę znaleźć? Za tą wioską jest stare przejście na drugą stronę wzgórz. Jak ci się poszczęści, to nie trafisz na mutanty. Podobno jest tam obóz jakiejś grupy, więc uważaj na siebie. Dalej idź przez las, aż na małą łąkę. Tam jest ich obóz. Dobra, do zobaczenia.
Jeszcze mu lodówkę wyczyszczę. Prosto na małą łąkę, tak? Tu jest ten tunel chyba, przez który mam przejść. Uważaj lepiej, jak chcesz tamtędy przejść. Może być tu więcej mutantów niż przedtem. Dzięki za ostrzeżenie. No dobra. To wchodzimy do tunelu. Wezmę latarkę. Shit, mutant. Jeszcze wrzuciłem latarkę. No dobra, nie sądziłem, że te mutanty będą takie małe i dałem się w sumie zaskoczyć. Zgubiłem jeszcze latarkę tam. Aj. Gdzie one są? Dobra, jest latarka. A mutanty? A ja, jeszcze biegnie do mnie mutant. Nie mogę go trafić nawet z tego. Ha, padł mutant. Dobra, wrzuć mi latarkę, żebym coś widział. No, coś mi się ręce zaczęły glitchować tutaj. Chyba przez shadery. No, gdzie jest ten drugi mutant? Chodź tu, no. Ha, dobra. No, mocne są te mutanty, bo są małe, ciężko je trafić, a mają bardzo, bardzo duży zasięg ataków. No dobra, jest to już widno, także jakoś udało mi się przejść przez te mutanty. Tu jeszcze jest jakaś jaskinia, ale nie wiem, czy tam chcę wchodzić na razie. Okej, idziemy przez las. Chyba tutaj miałem iść, tak? Może jednak sprawdzę, co tam jest. Stalker. O, tu jest obóz, dobra. To dobrze, że tutaj zaglądałem. Jaskiniowce. Osobiście wolałbym zmienić frakcję, ale boję się, że mnie zabiją. Szkoda, jesteśmy strasznie słabi, biedni w porównaniu do innych frakcji. Koniec. Kerow. Witaj, masz chwilę, aby coś dla mnie zrobić? Oczywiście zapłacę. Co dla mnie masz? Pożyczyłem mój zegarek jednemu stalkerowi. Nie wraca od dwóch dni. Pewnie nie żyje. Udaj się do starej kopalni w Różowym Lesie, odnajdź go dla mnie. No dobra. Coś tutaj macie ciekawego? Tu jest jeszcze jakiś stalker. Co tu dużo mówić, mamy mało amunicji, a nie mamy jak robić dostaw. Szkoda, że nie mamy dostępu do śmigłowców jak wojskowi. Stalker kolejny. Nasz dowódca powinien bardziej zadbać o zapasy. Łatwo jest je zdobyć, ale przez niego jesteśmy strasznie ograniczeni. Nie pozwala nam nawet jeść jedzenia z pobliskiej zwierzyny. Okej. Sporo tu ich jest.
Prawenko? Nie znam cię, nie powinno cię tu być, ale z drugiej strony potrzebuję kogoś, kto nie zadaje pytań. Potrzebuję hełmu i klaty pewnego kombinezonu. Jest w fabryce papierosów niedaleko stąd, gdzieś w lesie. Zdobądź go, a dam ci broń. Tu już mamy dwa questy, więc tak w sumie mogę zacząć je robić, żeby nie za dużo sobie ich wziąć naraz. Z Charlie pogadam później, on pewnie też... Charlie wygląda na takiego, który będzie miał coś dla mnie, więc pójdę do niego później. I tak będę musiał tutaj wrócić, żeby odebrać zapłatę za te questy, które już wziąłem. Więc idziemy najpierw do jaskini w Różowym Lesie. Tam mamy chyba nawet dwa zadania naraz. Kolejny mutant. Dobra. Właśnie, muszę uważać na te mutanty. One się chowają w trawie, a mają większy zasięg ataku niż ja. O, no. Shit, shit, shit. Właśnie, jest tutaj mutant jeszcze. A, dostał prosto w heada. Tu jest jeszcze jeden. Okej, i tam ktoś pływa jeszcze. To jest zombie? Chyba tak. Zombie. Zombie w sumie mogę z siekiery, żeby amunicji nie marnować. One nie są tak mocne jak tamte pełzające mutanty. Co to jest? Są jakieś włazy? Ale tu w środku nic nie ma, z tego co widzę. Okej. No mało mam tej amunicji, muszę oszczędzać. Mutant. Jeszcze są te małe, te małe są najgorsze. Dobra, trzeba zdjąć tego małego. Pozostał ten pies. Okej. Co to jest? Kura? No dobra, zepsuła mi się siekiera, więc został mi tylko ten pistolet. Co mi się od niego ręce gliczują. No jest tutaj jakiś budynek, więc wejdźmy do niego. Mm. Mutanty. No nie mogę pudłować teraz. Zero amunicji. Mam nadzieję, że znajdę tam jakąś amunicję. Bo w sumie nic więcej nie mam. No. Muszę go załatwić ręką. Ścigają mnie mutanty, muszę jak najszybciej się schować w tym budynku. No a tu są jeszcze kolejne. No muszę kogoś ominąć. Teraz szybko tutaj. Tu jest jeszcze jeden. Tam widzę jakiś obóz, więc biegnę prosto do niego. No już tam mnie mutant goni. Dobra, muszę uciec szybko do tego obozu, bo nie mam już żadnej broni.
No, strzelaj do niego. Ej, czemu nikt do niego nie strzela? O nie. No trochę dziwne, mutant w obozie, a i nikt do niego nie strzela. Co tu się stało? On go zjadł? Dobra. Spawn point, okej. Jestem w jakimś obozie, więc w sumie przydałoby się z kimś porozmawiać, może z tym strażnikiem Nikolajem? Przeklęte psy, nienawidzę tych kundli. Ostatniej nocy zebrały się ich całe hordy. Poszło strasznie dużo amunicji, zwłaszcza z mojej kieszeni. Słuchaj, weź przegadaj zbrojonego, aby dorzucił mi dwa magazynki. To za to dostanę. Dam ci moją starą broń, której już nie używam. Tylko że strasznie trudno o amunicję dla niej, więc oszczędzaj. Dobra, załatwię to. Dzięki, idź do zbrojnego, mam nadzieję, że tobie da choć trochę. Handlarz. Mogę mu coś sprzedać? No raczej niekoniecznie. No dobra. Paweł. Chcesz trochę zarobić? Co dla mnie masz? Odnajdź śmigłowiec transportowy na wzgórzach. Powinna być w nim wódka Beluk. Przynieś mi ją. Chcę się ostro upić. Okej. No, od razu widać, że rosyjski obóz wojskowy. Jest spokojnie, zbyt spokojnie. No, słuchaj, tam tak spokojnie nie było, jak mnie dziesięć mutantów goniło, a ja nawet siekiery nie mam. Coś tu jest ciekawego jeszcze? Naukowiec. Witaj, stalkerze, właśnie zjawiłeś się w idealnym momencie. Mam już twoje wyniki badań, które są naprawdę interesujące. Twoje komórki wcale nie zostały zniszczone przez promieniowanie w elektrowni, wręcz przeciwnie, zmutowały się do tego stopnia, że promieniowanie im nie szkodzi. Możliwe nawet, że będą się regenerować, lecz w tym jest problem. Możliwe, że twój mózg też zacznie się regenerować na nowo, a to może spowodować amnezję. Może i twoje ciało jest bezpieczne, ale twój mózg, jak dojdzie do fazy regeneracji, spowoduje to całkowity reset. Tak jakbyś narodził się na nowo. I tak może być. Cała twoja pamięć przepadnie i wtedy będziesz kompletnie innym człowiekiem, tyle że po restarcie nie będziesz umiał mówić i chodzić. Będziesz musiał się uczyć wszystkiego na nowo. Jeśli to się zdarzy z dala od nas, po prostu zginiesz, nie wiedząc jak przetrwać. Da się temu jakoś zapobiec? Niestety nie opracowałem żadnego leku, który mógłby chociaż trochę spowolnić ten proces. Lepiej zrób to, co masz zrobić, jak najszybciej się da. Nie wiadomo, kiedy twoje obumarłe komórki zaczną się regenerować. Czeka mnie śmierć, nieważne co zrobię. Czeka, ale nie wiadomo kiedy. Pełna regeneracja i reset mogą trwać od kilku tygodni do kilku miesięcy. Rozumiem, bywaj.
Są magazynki. Ha. No przynajmniej tyle, że magazynki znalazłem. No nie była to zbyt dobra wiadomość. Tu są puste magazynki, więc mogę je wywalić w sumie. Coś tutaj jeszcze jest? Handlarz. Stefert Mołotow. No on wygląda na takiego gościa, co tutaj fabułę do przodu popchnie, więc ja najpierw zrobię tą misję poboczną. Handlarz. No, nie mam pieniędzy. Muszę znaleźć tego zbrojeniowca? Ta, no dobra. Jest tutaj zbrojny. Nie wydaję broni stalkerom, tylko dla żołnierzy. Nikolaj mnie poprosił, abym przyszedł po magazynki. Jakby sam nie mógł przyjść, tylko wysyła jakiegoś śmiesznego stalkera. Mogę ci dać te magazynki, ale tylko za A K czterdzieści siedem. Niby skąd mam go wytrzasnąć? Gdzieś na wzgórzach za naszym obozem zaginął pewny stalker, nieważne kto. Ważne, że ma akacza. Znajdź go i przynieś mi go, a dam ci te magazynki. Przyjmij zadanie. Teraz wyjdź i nie pokazuj się bez mojego akacza. Zrobiła się noc, więc idę się przespać. No dobra, mamy dzień, więc mogę iść prosto po tego kałacha. Gdzieś na wzgórzach za obozem, czyli gdzieś tam. Tam na wzgórzach ktoś siedzi. To nie jest czasem on? Nie, no za blisko by był. Ale może ma kałacha. Więc to może on. Uważaj na bandytów i mutanty w drodze do obozu i unikaj tego muru po prawej. No chyba, że chcesz mieć do czynienia z Amerykańcami. Okej, więc idziemy tutaj za obóz. To jest cały czas chyba teren obozu, co? Te wzgórza. O, jest śmigłowiec, którego miałem szukać. No to jedno za... Shit, bandyci! Ja nie mam żadnej broni, żebym mógł do nich strzelać nawet, więc muszę uciekać. No w obozie mi raczej nie pomogą. Raczej wątpię, żeby mi pomogli. Bo jak wtedy do tego mutanta nie strzelali, to pewnie do nich też nie będą. Jak ja mam ich tutaj załatwić? Dobra, mogę sprzedać trochę mięsa za trochę pieniędzy. Ile mi z tego wyjdzie? szesnaście. No. Coś jeszcze mogę tutaj sprzedać? Ła, czy ja kupuję kurczaki z powrotem? No dobra, mamy szesnaście banknotów. Wiele za to nie kupię, ale tam był gościołek z bronią. Może akurat mi na coś starczy. Chociaż na trochę amunicji. Granat to trochę ryzykowne, raczej wątpię, żebym tak trafił idealnie. Wezmę sobie tą zbroję. Oni mi tutaj nic więcej nie powiedzą. Więc zostaje mi tylko iść do tych bandytów. No i będę musiał z nimi powalczyć na pięści. No, nie mam innej opcji. Może uda mi się zakraść do tego śmigłowca z drugiej strony, co? Spróbujmy.
Jak na razie mnie nie widzą. Będę kucał, może, może akurat mnie nie zobaczą. Jakbym tutaj znalazł jakąś broń, to żeby było idealnie po prostu. Bym miał czym walczyć z nimi. A, i musiałem wstać. Teraz pewnie mnie usłyszą. Dobra, muszę wejść do tego. Tu jest w środku jeszcze bandyta. No. Giń. Padł. Dobra, jakoś to przeżyłem. Co teraz? Coś tutaj znajdę? To są butelki wody? Czy to to jest? To jest chyba wino. No, wino mogłem sprzedać, więc fajnie. A, jest broń. I to nie byle jaka. Mam już porządny karabin. Więc mogę iść walczyć z tymi bandytami. Tutaj jest. Też jest jakieś mięso pewnie. No, mamy trochę pieniędzy. I mamy jeszcze strzelbę. Ha. No dobra. Chodźcie tutaj. No. I już po nich. Okej, to wracamy chyba też do obozu. Powiedzieć temu gościowi, że znalazłem śmigłowiec, chociaż jeszcze możemy znaleźć tego zaginionego. No dobra, kałacha już w sumie nie potrzebuję. Mam już broń. Zawsze było coś w sumie, nie wiadomo jak będzie później z tymi mutantami. Może akurat będzie ich jeszcze więcej. Co to jest w ogóle tam? To mnie zaciekawia. Gdzie jest ten gościu, co mi zlecał znalezienie śmigłowca? To on jest chyba, nie? To twoja zapłata. Ła, kupę pieniędzy dostałem. No, ta wódka nic dobrego nie daje mi, więc mogę ją w sumie sprzedać. No dobra, coś jeszcze mogę tutaj sprzedać? Czy mogę tą wódkę? Ła, kupiłem. No dobra, cały czas mi się myli. Ale tutaj cena kupna i sprzedaży jest taka sama, więc w sumie uczciwie. Chociaż on nic nie zarabia na tym, więc trochę dziwnie. No dobra, mam już kupę pieniędzy, więc mogę zainwestować w broń. Ale na razie pogadajmy z tym dowódcą. Stefart Mołotow. Niezła ta akcja w elektrowni. Przykro mi z powodu twoich kumpli. Niestety nie mieli tyle szczęścia co ty.
Każdy tu przybywa i odchodzi. Wiesz, jak to jest tu? Słuchaj, dobrze wiesz, po co chcę, abyś tu był. Co mam dokładnie zrobić? Musisz dostać się do reaktora i go ręcznie wyłączyć, aby zapobiec wytwarzaniu radiowej chmury i kolejnego wybuchu, który może być milion razy gorszy od tego, co jest teraz. Niestety, całe miasto jest wypełnione stalkerami, którzy grzebią przy elektrowni, ale to nie jest rzecz, która martwi mnie najbardziej. Stalkerów zawsze mogę rozbić, ale są tam też Amerykanie. Rozumiesz to? Wojska amerykańskie tutaj. Oni nie są tu bez przyczyny. Na pewno coś kombinują. Czyli nie będzie łatwo tam dojść. Dla nas tak, dla ciebie niekoniecznie. W końcu jesteś stalkerem, coś wykombinujesz. Będziesz miał nasze wsparcie, ale tylko do momentu. Kiedy przejdziesz za granicę, to nie będziemy mieli jak ci pomóc w razie potrzeby. Tam będziesz musiał sam sobie radzić. Kiedy mam tam wyruszyć? Natychmiast, możesz zajść za wzgórza. Będzie tam dla ciebie broń w małym obozie pod górą. Zapytaj o nią Wiktora. Powiedz, że jesteś ode mnie. Bywaj. No dobra, czyli musimy wrócić na te wzgórza, żeby dojść do tego małego obozu. No ale to już w kolejnym odcinku. W tym odcinku już było na tyle. No, mapka jest bardzo długa, także postanowiłem, że podzielimy ją sobie na kilka odcinków. Jeszcze nie wiem, ile ich dokładnie wyjdzie, no ale widzieliście, ile tam tego jest. Więc jeszcze sporo, także jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Możecie też zostawić suba, jeśli ktoś jest nowy na kanale. No a ja się z wami żegnam. No i cześć. Pa.